Idź i udowodnij, co potrafisz. A może będziesz mógł pracować w kopalni.
Mam tylko nadzieję, że nie eksploduje ci od niej głowa.
Co ty wyprawiasz? Przestań! Natychmiast przestań! Masz przechlapane! Ogłuchłeś, czy co? Odłóż to, albo dostaniesz.
Teraz ja.
Ty masz okazję. Nie, zaszczyt!
Jak zapewne wiesz, jestem magiem wody.
Mądrym i potężnym mistrzem magii. Brzmi to dość niewiarygodnie, ale...
Oczy i uszy szeroko
Zamknąć. Co?
Co?
Ostrzegam cię. Nie daj się złapać na sztuczki tego starego diabła. Czas zamknąć. Gotowe.
Zniknęła z tego świata.
To było dobre.
Jak to możliwe?
Nie wierzę.
Woda, hej człowieku, nic nie zostało.
Dzięki.
Pokaż mi, co umiesz. Nuda.
Podobno potrafisz udawać bestię.
Ogniste jaszczury, pełzacze, zębacze. Jednym słowem wszystko. Jestem myśliwym. Specjalizuję się w trudnych zadaniach.
Pokaż, co potrafisz.
Nauczę cię akrobatyki. Po kilku lekcjach nauczysz się skakać.
To był mój pomysł. Mam w dupie przedstawienie.